Cześć, startujemy dzisiaj z kwietniowym przeglądem ModHuba i na podium dzisiaj pierwsze trzy miejsca zajmują modyfikacje prosto od Giants i są to Holmery. Holmery w odświeżonej wersji, także tutaj na pierwszym miejscu macie paczkę składającą się z kilku osprzętów. No i w tym momencie oczywiście ten Holmer Pack dostępny jest na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejny z nich to Holmer Terrados T440 i w tym przypadku tutaj macie też dodatkowo osprzęt, który jest transportowany na dedykowanym wózku PC, Mac oraz konsolę. I numer 3 dzisiaj Holmer Terra Felis 3 Evo. I tutaj jedna rzecz, która się rzuca w oczy, to jest to kwestia nie tyle ze sprzętem, bo co do sprzętu to nie można mieć oczywiście żadnych uwag, natomiast chodzi tutaj o to, co ten sprzęt obsługuje, czyli w tym przypadku są to oczywiście buraki cukrowe i o tyle, o ile one na pryzmie jeszcze jako tako wyglądają, aczkolwiek bardziej wyglądają jak delikatnie grubsze pietruszki niż buraki cukrowe, bo buraki cukrowe na pryzmie robią dużo większe wrażenie. Jeżeli kiedykolwiek ktoś taką pryzmę na żywo widział, no to chyba nie trzeba mu tłumaczyć, jak to wygląda i jak to powinno wyglądać, ale o tyle, o ile jeszcze na pryzmie wygląda to ok, no to już tutaj na tym miejscu, gdzie one są podbierane przez ślimaki i transportowane do góry, to jest po prostu jakaś tragedia. To bardziej wygląda jak jakieś fistaszki albo nie wiem, drobne ziemniaki niż buraki cukrowe, więc tutaj generalnie powinno być tego nasypane dużo więcej, powinno się to tutaj przewalać, kotłować w jakikolwiek, powinna się tu pojawiać na pewno lepsza animacja niż to, co wygląda tutaj jak po prostu jakieś tam orzeszki, fistaszki, więc tutaj to jest naprawdę słabe i nie lepiej to też wygląda w momencie, kiedy to jest wysypywane, ta animacja momentami to wygląda, jakby tam leciały posiekane po prostu buraki, a nie pełne, ale cóż, no tak to wygląda jak wygląda, na pewno nie zostanie poprawiony, więc no cóż, do następnego wydania gry może się poprawi. PC, Mac oraz konsole. Cóż mamy dalej? Dalej mamy New Hollanda 8340, 125 koni, PC, Mac oraz konsole, czyli coś dla miłośników starszych sprzętów, nie, więc takie osoby powinny się tym zainteresować. Kolejna modyfikacja jest to lizardowa przyczepa, która jest w stanie załadować 20 beli. I co ciekawe, jest tutaj możliwość fajnego załadunku, tak jak na przykładzie tutaj możecie sobie zobaczyć, łapiecie je sobie podwójnie i w ten sposób po prostu do przodu przepychacie sukcesywnie PC, Mac oraz konsolę.
Następna modyfikacja jest to paczka pługów i to nie takich standardowych, bo mają one podwójne zastosowanie. Pierwszy z nich ma z tyłu podczepione brony, co daje Wam po prostu efekt tak jakby kultywatora, czyli za jednym zamachem macie orkę i macie kultywator i w drugim przypadku macie orkę oraz macie nawożenie, więc obydwa są 3-metrowe, obydwa wymagają 180 koni, ale w zależności od konfiguracji mają one tak jakby podwójne zastosowanie. Dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy Mana TGS-a, AgroTrack i w tym momencie ciężarówka jest to oczywiście 500 konna. No i patrząc na to, jaka to kolorystyka została dobrana, to każdy powinien znaleźć coś dla siebie. PC, Mac oraz konsolę. Kolejna modyfikacja jest to kultywator Metal Fach 4-metrowy, wymagana moc 120 koni, dostępny tylko i wyłącznie na PC oraz na Macu. Następnie mamy rozsiewacz do nawozów, szerokość robocza 18 metrów. Marka i konstrukcja powinna być Wam dobrze znana. Dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. Dalej mamy CR600, lizardowy sprzęt, można powiedzieć kruszarka, ale taka trochę magiczna, bo pozwala w skali 1 do 1 zamienić kamienie we wapno, buraki cukrowe w pocięte buraki cukrowe oraz belę słomy po prostu w luźną słomę, a także drewno w zrębki. No i w tym momencie ta modyfikacja jest dostępna na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy zbiorniki do gnojówki, czyli mamy taką oto beczkę do transportu. Oczywiście macie tutaj od razu to wszystko pokazane. Od razu mówię, że to jest tak jakby no, dobre nakierowanie tego, to się nie łączy, tak jakby się to mogło wydawać w pierwszej chwili. Mod dostępny na PC oraz na Macu. Następnie mamy Stara Ninja, czyli w tym momencie macie dwa modele o pojemności 24 tysiące litrów i 40 tysięcy litrów, czyli takie oto wozy przeładunkowe, PC, Mac oraz konsole. Cóż mamy dalej? Dalej mamy kosiarkę SIP i tutaj ta kosiarka ma szerokość roboczą 2,97, wymagana moc 46 koni, dostępna tylko na PC i na Macu. No i kolejne dwie mapki. Pierwsza z nich to Mecklenburg, czyli taki obszar, jaki tutaj jest zaprezentowany z góry. 12 pól, 3 obszary związane z łąkami. Dostępna ta mapka jest na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejna mapa i ja wiem, że cały czas wszyscy czekają na tą pierwszą polską mapkę, która się oficjalnie ukaże na ModHubie, ale pewnie jeszcze przyjdzie nam na nią trochę poczekać, więc jeżeli czekacie na polskie klimaty, no to ta mapa raczej Was nie zadowoli. Jest usiana polami, jest ich 128, no w takim, a nie innym kształcie, jak widać to teraz z góry. Dodatkowo są jeszcze te pola oddzielane płotkami, no i jak widać ruch jest lewostronny, więc no pewnie nie będziecie z tego zbytnio zadowoleni. PC, Mac oraz konsole. Kolejny ciągnik, który zadowoli osoby, które wolą starsze maszyny i jeszcze w dodatku w dosyć ciekawych konfiguracjach. No i ten ciągnik posiada 135 koni. Dostępny jest na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie Lizard CV29, wymagana moc 250 koni, 7 metrów. Tak wygląda szerokość robocza tego lizardowego kultywatora. Dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. No i tu mamy coś nowego, innowacyjnego, co wprowadza coś nowego i ciekawego do gry, bo mamy produkcję syropu klonowego. Tak to wygląda, takie są proporcje. No i jak widać pojawiły się dosyć ciekawe kolory w tym miejscu, gdzie ten syrop jest produkowany. No i w tym momencie mod jest dostępny na PC, Macu oraz na konsolach, czyli jak widać na konsolę również może pojawić się coś świeżego, ciekawego, co w jakiś tam sposób tą rozgrywkę urozmaici. Kolejna modyfikacja to taki autoload i to autoload nie byle jaki, bo do Lindnera, do Unitraka dostępny tylko i wyłącznie na PC oraz na Macu, ale kolejny autoload w tym momencie w postaci takiej oto przyczepy do łańcuchów produkcyjnych, do rzeczy, które pojawiają się we fabrykach. No i tutaj ten mod jest dostępny już na PC, Macu oraz na konsolach, więc osoby, które grają na konsolach, powinny się zainteresować, bo pojawiła się kolejna przyczepa z autoloadem. Cóż mamy dalej? Dalej mamy polskie klimaty. No i to nie byle jakie, bo jest to taka typowa polska obora z czerwonej cegły, w której możecie pomieścić 45 krów. Dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy Solar Packa w wersji XXL, który tak wygląda, zajmuje dosyć duży obszar i jest dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie wersja oldschoolowa stacji pogodowej. Jeżeli chcielibyście wbić sobie taki patyczek gdzieś koło swojego pola i mieć z tego satysfakcję, to proszę bardzo, jest taka możliwość. PC, Mac oraz konsole.
I cóż mamy dalej? Dalej mamy taką oto przechowalnię dla wszystkiego, co jest związane z paletami i łańcuchami produkcyjnymi, czyli wszelkiego rodzaju rzeczy typu czekolada, typu ubrania, typu jajka, masło, chleb, cokolwiek będziecie chcieli, ciastka, truskawki, cukier, wszystko co można, to tutaj sobie taki mały magazynek jest w stanie pomieścić. PC, Mac oraz konsolę. Ok, pora na stronę drugą. Kolejne dwie modyfikacje związane są z modem, który urealnia to wszystko, co dzieje się na kołach, czy też na gąsienicach. I w tym momencie, zobaczcie, jest to urealnienie śladów, które są pozostawiane przez maszyny, czyli tam, gdzie po prostu koła ugniatają tą glebę, to te ślady są też wgniecione i bardziej wyraziste niż miało to miejsce do tej pory. Dodatkowo jeszcze oprócz tego, że te wszystkie mody muszą współgrać razem, czyli potrzebny do tej modyfikacji ze śladami potrzebna jest ta modyfikacja Real Dirt Color oraz ten fix, który się dodatkowo pojawił, więc tak jakby te trzy mody muszą współgrać razem, żeby dać Wam pełny obraz i efekt tego, co jest w grze. Ten ostatni fix po prostu zapobiega temu, żeby deszcz nie zmywał po prostu tutaj tych opon oraz żeby jeżdżenie po trawie też tego nie robiło, więc tak jakby to jest ochrona przed tym, więc w zależności od tego, co chcecie uzyskać, no to te modyfikacje są w stanie zapewnić Wam no, dosyć ciekawe efekty, które już powinny być w standardzie w grze. Nie wiem, czemu ich jeszcze nie było. Następnie mamy John Deere'a 1630, 60 koni, taka jest moc silnika. No, maska dosyć mała, kabina dosyć, no można powiedzieć duża. Nie do końca proporcjonalnie to wygląda, jeżeli chodzi o ten ciągnik, dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy tutaj dla kontrastu 224 konie i max speeda 60 na godzinę, więc jeżeli ktoś będzie chciał się pobawić w serię 7 Deutz-Fahra, no to tutaj macie ją dostępną na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejna New Hollanda TC5 i w tym momencie jest tutaj sporo konfiguracji wymienionych. Wersja 5.7, 5.8, 5.9, czyli tutaj są takie wymienione i w zależności od tego, którą konfigurację wybierzecie, to macie 175, 227 i 258 koni, ale jeżeli chodzi o szerokość roboczą, to macie tutaj 5,5 metra. Dostępny na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejny ciągnik dla osób, które wolą starsze maszyny, czyli New Holland 110 koni, dostępny na PC, Macu oraz na konsolach.
Następnie pojazd, który powinien przydać się osobom, które chcą pozwiedzać jakieś większe obszary, na przykład na mapkach, gdzie od pola do pola są jakieś tam znaczne odległości. No i w tym momencie ten quad ma 62 konie, no i dostępny jest na PC, Macu oraz na konsolach. Następny ciągnik Iseki i tutaj jest trochę świeżości, no bo wiadomo, że te popularne marki często się w modyfikacjach pojawiają, natomiast no, z tymi mniej popularnymi bywało zawsze trochę gorzej. Natomiast tutaj Iseki w wersji 95-konnej zawitał na ModHuba na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejna modyfikacja to 5-metrowe mulchery. Występują one, tak jak widać, w takich dwóch odmianach. No i mają szerokość roboczą 5 metrów. Dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Kolejna modyfikacja to Crosetto SPL Pack, czyli taka paczka przyczep oraz rozrzutników, jeżeli doposażycie je w odpowiednią przystawkę. Dwuosiowe, trzyosiowe, każdy coś znajdzie dla siebie, dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy lizardowe talerzówki, no w rozmiarach naprawdę pokaźnych, ale też wymagają dużych mocy, bo 300-400 koni to jest taka moc, której one potrzebują. Dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Horsch Terrano 4FX, czyli taki oto kultywator, który wymaga w zależności od tego, co wybierzecie, czyli macie tutaj kultywator od 120 do 180 koni, taki jest powiedzmy przedział nominalny oraz dodatkowo jeszcze pojawia się głębokość, czyli tutaj macie od 160 do 250 koni, PC, Mac oraz konsole. Następny mod to belka, która pomaga przed tym, żeby po prostu no, przód ciągnika nie poszedł w górę, jeżeli przyczepicie coś bardziej obciążającego na tył, czyli ta belka po prostu pozwala na to, żeby ten ciężar się równomiernie na tylną oś rozkładał. PC, Mac oraz konsolę. Następnie mamy wozy przeładunkowe do obornika, dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Następna modyfikacja jest od Ditka i to jest taki mały silos, który powinien przypaść do gustu osobom, które będą budowały jakąś powiedzmy małą polską gospodarkę, czyli jak widać zastosowanie klasyczne, żmijka podniesiona na dwóch paletach, żeby było wyżej, dostępne na PC, Macu oraz na konsolach. Dalej mamy taki oto kurnik na 80 sztuk, czyli patrząc na te gabaryty to 80 sztuk. No tutaj za wiele miejsca nie będzie miało, ale powiedzmy, że tyle się mieści. PC, Mac oraz konsole. I dalej mamy można powiedzieć, taką no, sporą, może nie paczkę, bo każdy tutaj z tych modów występuje oddzielnie, ale patrząc na nie tak ogólnikowo, to te elementy, które się tutaj pojawiły, dosyć dobrze będą wpisywały się w klimaty podchodzące pod nasze rodzime, więc no tak szczerze mówiąc, patrząc po ModHubie, to na polskiej mapce można by się było już nieźle pobudować od zera, już tylko i wyłącznie z tego, co jest na ModHubie dostępne. Czyli mamy tutaj taki oto domek, który no, wpisuje się w zasadzie w różne klimaty, więc no, można byłoby z niego skorzystać. Macie tutaj takie oto wiatki, które są no, już można powiedzieć typowe, patrząc na konstrukcję. Są też takie garaże, to wszystko jest dostępne na PC, Macu oraz na konsolach, także naprawdę z tych budynków, a zwłaszcza z tego budynku ja jestem osobiście bardzo zadowolony i bardzo, bardzo dobrze on jest, że tak powiem, odwzorowany i mi osobiście się podoba. Modyfikacja również jest dostępna na PC, Macu oraz na konsolach. No i co mamy dalej? Dalej mamy takie oto jeszcze mniejsze garaże, czyli wszystko się w zasadzie będzie dobrze komponowało, tak samo jak te ogrodzenia. No te ogrodzenia tutaj to już takie trochę bardziej na bogato, ale powiedzmy, że też będzie można je wykorzystać. Pojawiła się też rampa załadunkowa i co mamy dalej? Dalej mamy jeszcze takie oto słupki, które przydadzą się w pracach leśnych, czy też jeżeli będziecie chcieli gdzieś tam koło siebie takie drewno zeskładować. Także teraz w zasadzie większość modów, które się pojawia, to już jest PC, Mac oraz konsole. Następnie mamy update'y, czyli w tym momencie dotarliśmy do miejsca, gdzie mamy Massey Fergusony z poprzedniego odcinka. Ode mnie to byłoby wszystko. Na razie. Cześć.